Kurwa, plecek, plecek, kurwa mać i kurwa mać.
Dawaj, dalej. Dalej, jedziesz.
Dobry tańczyk.
Dobra, dawaj, tańcz.
Idź tam do bramy, bo tam jest światło, raz.
Człowieku, nie chciałeś, nie chciałeś,
Scena będzie twoja. Będziesz występował. Dawaj, jedziesz. Raz, dwa, trzy.
Ale trochę ciszej.
nie chciałeś, kurwa mać, klekocą i klekocą, i kurwa mać, spać nie dadzą. Ach, chuj, ach, chuj, kurwa jestem zawsze od wieża i chuj. Ojejku, nie, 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 bo zmęczony jestem.
Dawaj, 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 bo nie będzie kasy. Ja ci puszczę muzykę tak jak wtedy, nie męczysz się.
Ale dobra, dobra.
Dawaj jeszcze chwilę.
Dawaj, będzie...
Nie.
No dawaj.
Chwilę jeszcze. A ci puszczę.
Dobra, dobra.
No siedź tu, tu, czekaj.
No dobra, daj.
Jej.
Ja ci puszczę muzyczkę.
Tańcz.
Będziesz miał taką stylową, masz.
Dobra. A.
Ostatnia muzyka. Trzy minuty.
O.
No dawaj, szybko, tańcz. Tańcz!
No tańcz. Francuz.
Do rytmu.
Ten nohal?
No, ten nohal.
Dawaj.
Dawaj, tańcz.
Wow.
Z rytmem śpiewaj.
Ja bez lampy mam, ja się niczym.
Nie znam francuskiego.
Ale tańcz, a nie śpiewaj.
Ale dawaj do rytmu, tak szybko. Kurwa mop!
Mnie też nagrał, spokojnie.
Nie, nie jestem skoczny, bo jestem bo mi się prze...
O, masz teraz fajną, no dawaj, tańcz.
No dawaj, ta... Tańcz.
Przypompuj. Ta, Dzidek, tak, ej, ej.
<laughs> Dzidek. O Jezu.
Poderwij ją. Dawaj tak.
Daj z głosem. Daj pierć.
Pierdź.
Zrób tak.
Ej.
Daj, teraz pompa.
I dawaj tak.
Pompa, dawaj, tańcz.
Dobra, zostawmy
Nie,
Ale ruszaj się.
go.
No czekaj, dawaj.
wypierdolę się, kurwa jego mać.
A zrób tak, ej. Albo tak, ej.
Nie, dobra.
Ko kobiet jak się...
Mm.
Kurwa, sam nie mogę zrobić.
Nie wstydź się. No dawaj, tańcz. Kurwo!
Nie nagrałem cię, sam to będę.
Nagrałeś mnie.
Dawaj, tańcz.
No już chwila jeszcze. Uśmiechnij się, ej!
Kurwa, jeszcze raz. Spróbuj.
Zobacz, patrz, uśmiechnąj się!
Pokaż, ej, uśmiechnij się.
Bo jak nie patrzy!
Dawaj, tańcz.
No dobra, dam ci tą złotówkę.
Najarany zdzichu.
Kurwa mać, idę, kurwa mać,
Nie no, pogadaj jeszcze chwilę z nami.
Pogadaj sobie.
Ewa!
Kto to jest Ewa?
Chłopaki, nie ma sprawy. Niech Żydzie e, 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 dupę, nie, Żydzie, a L K S jest nasz.
Zobacz.
Muza świeci.
Masz. Pokaż, pokaż do kamery, co dostałeś.
Nie ma sprawy.
Pokaż.
Pokaż. Masz złotówkę?
Chodźcie, bo patologia idzie.
Trzymaj to.